Siemaneczko, jestem na targach dronowych w Kielcach, w targach Kielce International Drone Event 2022, drony w świecie pomiarów. No, ja co prawda interesuję się raczej filmem i fotografią, ale interesuję się dronami, więc warto być na bieżąco i odwiedzać takie targi, tym bardziej, że te targi trwają 2 dni i jest tutaj szereg konferencji branżowych, tematycznych na temat dronów i nie tylko. Jest tutaj też przedstawiciel PAŻP-u, wiadomo, Maciek Włodarczyk, i z nim będę chciał porozmawiać o dronach, trochę o przepisach, a Wam pokażę, co tutaj fajnego można było zobaczyć, trochę pośmieszkuję, także zapraszam. Czy dla nas droniarzy, takich zwykłych droniarzy, jeśli chodzi o te przepisy prawa lotniczego, bo pażp jest taką najbliższą droniarzowi instytucją, coś czeka nas nowego, coś się ma zmienić może, czy będzie po staremu, czy co powiesz na ten temat?
Tak, no czy to świat pomiarów, czy loty foto, czy rekreacja, przepisy są mniej lub więcej te same. Dobrą wiadomością jest tak, no faktycznie <clears throat> początek 2021 roku przyniósł nam olbrzymią zmianę, natomiast dobrą nowiną jest to, że gorzej nie będzie. Gorzej nie będzie, na pewno się będzie zmieniał ten rynek dronów, jeżeli chodzi o platformy. Platformy będą wprowadzane na rynek już tylko certyfikowane, czyli będą musiały mieć specjalne oznaczenia, inaczej po prostu one nie wejdą na rynek. Natomiast jest w planach wyłączenie tej całej części sportowo-rekreacyjnej, tych modelarzy, lotów FPV, wyłączenie z tego. Coś, czym na pewno bym się spodziewał, aczkolwiek powoli, myślę, że to się rozwinie w ciągu 2-5 lat, zacznie się dopiero rozwijać, to są przestrzenie U-Space, czyli te przestrzenie, gdzie są te usługi dronowe na szeroką skalę wdrożone. Obstawiam, że w pierwszej kolejności będzie to w okolicy Lublina, Gliwic, okolice Nadarzyna. I tam rzeczywiście, żeby polatać dronem wyżej niż 30, niż 50 metrów, będzie trzeba spełnić wymogi systemu, który po prostu nadzoruje ruch dronów w tej przestrzeni. Natomiast w naszych działaniach też staramy się uwzględnić tych innych użytkowników, tych takich niekomercyjnych. Dlaczego? Bo jeżeli tego nie zrobimy, oni i tak będą latali na dziko, a popsują nam całą naszą teorię, nasz ład.
I tu mi się takie pytanie nasuwa, bo sport, rekreacja, na przykład drony FPV, a podobno dyrektor do spraw bezzałogowych statków powietrznych z ULC, Paweł Szymański, lata dronami FPV. Czy to prawda? Widziałeś może?
Tak, widziałem.
Czy on szyje coś z tymi przepisami pod siebie może?
Znaczy na pewno pan dyrektor nie ma łatwego zadania teraz, natomiast ja Pawła znam bardzo długo i wiem, że chciałby popełnić.
<laughs> Miał być tutaj, ale niestety samochód odmówił posłuszeństwa, bo dzisiaj zima przyszła.
Tak. Jestem świadkiem tego, faktycznie odmówił posłuszeństwa. Nie wiem, jak tam flota u nich wygląda, natomiast odmówił posłuszeństwa. Wiem, że Paweł naprawdę robi wszystko, co jego w mocy, żeby wszystkich potraktować sprawiedliwie. Wiadomo, że są pewnie pewne priorytety, ale nie zapominajmy, że pan dyrektor nie wziął się znikąd, wziął się ze zdalnie sterowanych śmigłowców, także modelarstwo i rekreacja.
Tak jak ja.
O proszę, modelarstwo i rekreacja jest mu znane, a mało tego wiem, że wieczorami bardzo dużo klei tych modeli, także no myślę, że nie zawiedzie nas, tak? Tyle, ile będzie mógł zrobić, to zrobi, no.
Dobra, czyli wydźwięk tej rozmowy jest pozytywny, gorzej nie będzie. A może nawet lepiej będzie.
Tak, dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
10. raz. Przerąbane, przerąbane. Tak wygląda nagrywanie vlogów generalnie. O, tutaj panowie z Navigate się śmieją właśnie ze mnie, że nie potrafię intro sobie nagrać. A panowie tutaj mają największe stoisko akurat.
Tak,
Właśnie co to w zasadzie jest? Można zobaczyć sobie?
oczywiście.
Co to robi?
On ma 5 obiektywów, czyli w jednym momencie wykonuje 5 zdjęć.
5 obiektywów. O kurde, 5 zdjęć naraz, jednocześnie. Wow.
Więc to już jest takie rozwiązanie większe, natomiast to i tak z tych szerów jest najmniejsza, bo to jest 102.
Nieźle.
No największa 303, no tylko tam no to już jest cena taka.
To jest do jakiegoś, nie wiem, mapowania, do jakiejś fotogrametrii, tak?
Tak, tak. Do fotogrametrii, natomiast przy tych już większych
Tego. A na wesele na przykład coś takiego, no wtedy wszystkich gości można objąć.
wszystkiego, no to...
<laughs> Z każdej strony gości można objąć, także
Jak to z wesela takiego typu, że się daje traktor na prezent, to
<laughs> jeśli chcecie być innowacyjni i nagrywać wesela w taki nietuzinkowy sposób, to na pewno tutaj <laughs> Navigate wam zapewni taką technologię, że no, u sąsiada lepszego wesela to nie będzie. Ja chciałem zapytać, do czego służy ten żółty dron, co tutaj chodzący jest?
Do wielu.
I nie wiem, czy szczekający jeszcze, czy...
Nie, nie szczeka, natomiast dron służy no jak każdy dron. Jest tylko nośnikiem dla odpowiednich sensorów. W tym przypadku ma on dotrzeć do nieosiągalnych albo zbyt niebezpiecznych dla człowieka miejsc, gdzie po prostu szkoda jest kogoś żywego puścić i niesie to zbyt dużym ryzykiem. I normalnie ten dron może być wyposażony w różne sensory. W założeniu może on się przemieszczać z takim skanerem, jak tutaj widzimy sobie skanerem stacjonarnym i wykonywać takie skany stacjonarne. Może też mieć zamontowany taki skaner bardziej mobilny. Aplikacja do sterowania wygląda w ten sposób. Wyglądem jest zbliżona generalnie do obsługi klasycznego drona. W tej chwili, gdy dron stoi, Możemy sobie przejść w tryb stania i możemy nim poruszać, tak jest, w trybie stojącym.
O, coś się ruszyło.
Czyli w tej chwili, póki jeszcze się nie rusza, możemy obracać się na różne strony. Możemy przełączyć się na widoku między kamerami, czyli możemy sobie na przykład zmienić kamerę na kamerę z prawej strony. Te kamery są widoczne tutaj z boku. One służą dronowi do obserwowania otoczenia, ale również do unikania wszelakich przeszkód.
Mhm. Faktycznie widzę.
Czyli jeśli poruszamy się, on te kamery wraz z sensorami odległościowymi wykorzystuje, żeby omijać, unikać przeszkód.
Mhm.
I pewnie możemy, musimy tylko przejść na tryb walk i tutaj już zaczniemy się przemieszczać.
Dobra, możemy się przejść tym sprzętem. Tryb walk. O kurczę. Jak szybki on jest?
Mniej więcej tak. Co do parametrów niestety nie pamiętam, no nie zbyt dużo urządzeń mamy, żeby...
<laughs> Okej. Dobra, ale zasięg tej wizji jaki jest mniej więcej?
No jak to jest po Wi-Fi, także generalnie jak gdzieś wejdziemy w jakieś zakamarki bardziej niedostępne, wtedy gdzieś ta łączność może się zgubić, natomiast potrafi tańczyć.
Aha, okej. Mhm. Dobra. Jakie triki potrafi? A tutaj można sobie wybrać od razu.
Proszę bardzo. Tak.
Co jeszcze? <laughs>
Potrafi bardziej dynamicznie tańczyć, skacząc.
Okej.
Potrafi przystanąć, popatrzeć się, pomachać ogonem.
Gdzie tam nie ma ogona?
Nie ma, to kuperkiem.
<laughs> Powinna być antena.
Powinna być, domontujemy, pomyślimy o tym.
Dzień dobry, bo tutaj zobaczyłem takiego dużego drona i jakby to powiedzieć, teraz takie modne w internetach jest, robi wrażenie.
Jasne. Jasne,
<laughs> Co to jest za sprzęt?
tak właśnie naszym zamiarem było tutaj przynieść z dużym, ponieważ duży robi wrażenie.
Duży robi wrażenie.
Jest to dron do oprysków, ale też do rozsiewania, głównie do zastosowania rolniczego. Tak jak do tej pory widzieliśmy systemy rozsiewające na traktorach czy na ciągnikach, no to teraz mamy wiek
Można to zrobić dronem. A widziałem taki filmik na internecie, że Chińczyk się podczepił pod tego drona i poleciał do góry.
fake. Fake.
Naprawdę fake?
Mhm.
Jaki to ma udźwig?
30 kilo.
No to jakiś chudy Chińczyk.
Chudy Chińczyk.
<laughs> Dobra, mnie by nie podniósł.
Dlatego mówię, że fake, bo też to samo widziałem.
Tak? <laughs> Dobra, w sumie nawet u mnie na kanale taki filmik jest w kompilacji śmiesznych filmików. No dobra, to tak na szybko, czyli tak 30 kg udźwigu, ale to jest udźwigu w zbiorniku, jakby, tak?
Zbiornik. Całość będzie ważyła nam około 50-50 kilo. Tutaj mamy dyszę, śmigiełka. Możesz sobie zobaczyć, że jedno śmigło jak prawie moja ręka, więc konkret.
No, a ile cali konkretnie?
Oj, bym musiał sprawdzić, bo taka specyfikacja.
Kiedyś zbudowałem drona, miał 17-calowe śmigła, no ale to było połowa tych, także to będzie miał ze 30, ze 40 cali może.
Też mi się tak wydaje.
To jest w ogóle z DJI-a?
Jak najbardziej z serii Agriculture.
Mhm. I to w takim kontrolerze.
Akurat aparatura dla wielu osób znana jest to Smart Controller, znany z serii Matrix 30.
Dokładnie.
Tutaj mamy wersję do Agrasa, różni się tym, że wodoodporność, też doczepiona antena RTK.
Mhm. Oczywiście. I można latać.
I można latać. Planujemy misję automatycznie cały rok.
Czyli jak to DJI, tutaj zasięg, to już nawet nie pytam.
W zasięgu wzroku, przecież legalnie wszystko.
Wiadomo. Zasięgu wzroku, wiadomo, nie ma tego prezesa ULC, dobra.
No to fajnie, no generalnie. I jeszcze chciałem zapytać o te skrzydełka tutaj, bo wyglądają jak modelarskie, takie typowe.
Jasne, to skrzydełka modelarskie, ponieważ pewnie myślisz, że jeśli to jest pianka, to jest modelarskie i jak spadnie, to się zniszczy. To jest może trochę nieprawda, ponieważ pianka EPP naprawdę wytrzymała, co najważniejsze lekka.
Mhm.
No i zgadnij, ile cała konstrukcja drona waży.
Nie wiem, strzelam 700 gram.
No tak optymistycznie myślałem, że powiem 1,1 kilo i powiesz, nie, niemożliwe. Więc tak, konstrukcja 1,1 kilo waży, więc jest dość lekki.
Dobra, ile waży?
Co ciekawe, przy wietrze 12 metrów na sekundę sobie poradzi, więc mimo tego, że lekki, ale daje radę.
Dobra, tam jest jakieś antenki, co tam podczepiać, jakieś aparaty, o co dochodzi z tym?
To więc tak, antenki do pozycjonowania RTK. Jeśli chodzi o aparaty, to mamy możliwość podczepienia dosłownie 6 różnych sensorów, czy kamery RGB, czy kamery termalne, czy multispektralne, więc tak naprawdę otwarte możliwości na projekty.
To jest pionowego startu, czy?
To jest dokładnie pionowego startu. Różnica jest taka, że startuje nam tak, lata nam tak.
O, ciekawe.
Zaletą jest to, że po prostu w zurbanizowanych terenach możemy sobie pozwolić na latanie płatowcem. No tak jak do tej pory były to wyrzucane z ręki.
Ale to pionowy start to jest tylko start po prostu, później musi przejść w ten tryb lotu postępowego, prawda?
Jak najbardziej on zbija się do wysokości od 20 do 40 metrów, zmienia wtedy kąt skrzydeł, robi lot i tak samo ląduje do 20-40 metrów i pionowo.
I też podczepiona jest kamera.
Dokładnie tak.
Oczywiście na tym wydarzeniu można było zobaczyć dużo więcej niż ja wam właśnie pokazałem. Dużo więcej dronów, dużo więcej konstrukcji, dużo więcej urządzeń peryferyjnych związanych z pomiarami, z fotogrametrią. Ale najciekawszą rzeczą to były jednak te konferencje, na których można było przyswoić naprawdę dużo pożytecznej wiedzy i o pomiarach, i o dronach, i o przepisach związanych z dronami. Jeśli ktoś jest zainteresowany takimi tematami, to ta impreza zdecydowanie jest dla niego. Polecam serdecznie. Ja już uciekam, żegnam się ładnie, pozdrony dla wszystkich, trzymajcie się, cześć.